Ćwiczenie drugie, podpunkt A. Tutaj mamy układ równań do rozwiązania metodą podstawiania. No i standardowo, jak rozwiązujemy układ równań metodą podstawiania, to musimy z jednego albo z drugiego równania wyciągnąć, ile się będzie równał sam x albo sam y. Przynajmniej tak robimy w układach równań, w których występuje sam x i sam y. Tylko tutaj widzimy, że tutaj musimy najpierw ten układ równań tak trochę poukładać, no bo raczej sprowadzamy układ równań do takiej postaci, żebyśmy mieli jedną liczbę z x, jeden y i jedną liczbę, a nie takie pomieszane, tak? Więc tutaj robimy tak, że przykładowo no y damy sobie na jedną stronę, uporządkujemy sobie y, czyli to minus 4y daję na prawo z plusem, czyli będę miała po lewej 5y, natomiast tego x daję z minusem na drugą stronę, czyli tu będzie po prawej wtedy x. I zobaczcie, że już teraz mi się udało wyznaczyć, ile będzie równy x, tak? Bo o to tutaj chodzi w tej metodzie podstawiania, żeby wyznaczyć, ile będzie równy sam x albo sam y. Więc już z tego uporządkowania pierwszego tego równania, no wyszło mi, że x będzie 5y. No i jeszcze mogę sobie uporządkować to drugie równanie, czyli zapisać sobie no tak, żeby był 1y, a nie 2y, więc ten y daję sobie na lewo z przeciwnym znakiem, czyli będę miała tutaj 2y wtedy, no bo y plus y to będzie 2y, więc dół sobie przepisuję, z tym, że już teraz uporządkowałam, także mam jedną liczbę z y, jedną liczbę z x-ami i siódemkę, a nie tak, że są tu 2y. No i teraz, jeżeli już wiem, że x to jest 5y, to mogę tutaj za x podstawić, że to jest 5y i zapisać już z 5y, bo o to chodzi, żeby tutaj w tym jednym równaniu była jedna niewiadoma, a nie dwie, bo jak nam się uda tak zrobić, jak teraz właśnie nam wyjdzie, że będzie jedna niewiadoma w równaniu, no to wtedy ją wyliczymy. To, co wyciągnęliśmy wzór na x czy wzór na y, to zawsze sobie to przepisujemy. Natomiast to, co tutaj niżej dalej obliczamy, no to kontynuujemy to rozpisywanie, czyli jeżeli x to 5y, to za x tutaj wstawiam właśnie 5y, czyli będzie 5y plus 2y równa się 7. No i teraz na dole to równanie rozwiązuję, bo już tylko jedna niewiadoma, czyli wyjdzie mi, że 7y równa się 7, czyli y będzie 1 z tego drugiego równania. Jeżeli już wiem, że y jest 1 i już sobie tu to wpisałam, no to mogę tu też od razu za y podstawić 1, bo ja wiem, że to już nie jest y, tylko już wiem, że to jest 1, bo już odkryłam, jaka to liczba. Więc teraz mogę zapisać u góry już nie y, a tylko właśnie jedynkę. Czyli jakby równocześnie, jeżeli już odkryłam i tu zapisuję, że y jest 1, to tu za y też już stawiam 1, czyli 5 razy 1 to będzie x. No i z tego mi wychodzi, że x będzie 5, a y będzie 1.